Witajcie w kolejnym filmie na tym kanale i dziś pogadamy o krytycznych opiniach, z jakimi spotkał się film Morbius, zdjęciami z planu Guardians of the Galaxy 3, tegorocznych Oscarach oraz cenzurowaniu przez Disney Plus serialu Falcon and the Winter Soldier. Zapraszam do oglądania. Jeszcze zanim przejdziemy do dzisiejszych newsów, to chciałbym tylko wspomnieć, że niedawno w internecie, oczywiście oficjalnie, pojawiła się data premiery Disney Plus w Polsce. Platforma ta zadebiutuje dokładnie 14 czerwca tego roku, także jest na co czekać. Zacznijmy od tegorocznego rozdania Oscarów, które zasłynęły z lepy, jaką sprzedał Will Smith prowadzącemu Chrisowi Rockowi po tym, jak ten zażartował z fryzury żony Smitha. Dzięki tej sytuacji z pewnością ta ceremonia zostanie zapamiętana na długo. Jednak warto też wspomnieć, że film Dune zgarnął aż 6 statuetek z 13, do których był nominowany. Filmy MCU nie zostały nagrodzone, choć najbliżej chyba był Spider-Man No Way Home, który uplasował się tuż za plecami wcześniej wspomnianego filmu Dune w kategorii najlepsze efekty specjalne. Miejmy nadzieję, że najbliższe produkcje Marvel Studios, takie jak Doctor Strange in the Multiverse of Madness czy Thor Love and Thunder, także otrzymają nominacje do przyszłych Oscarów i kto wie, może nawet któryś z nich zostanie laureatem. Przejdźmy teraz do zaskakującej informacji. Mianowicie Disney Plus zaczęło cenzurować serial Falcon and the Winter Soldier. Na tych zdjęciach możecie zobaczyć, jak to dokładnie wygląda. Moim zdaniem jest to dosyć dziwne, jednak szybko w internecie pojawiło się oficjalne sprostowanie całej sytuacji. Oto słowa Ryana Parkera, pracującego konkretnie nad Falcon and the Winter Soldier. Mieliśmy problem z kontrolą oprogramowania i przypadkowo niewłaściwy plik został opublikowany. Zostanie to jak najszybciej naprawione. Wydaje mi się, że nie jest to jakiś wielki błąd, co prawda zabiera on trochę realizmu z serialu, ale raczej na fabułę nie wpływa, więc ostatecznie można uznać, że nic się nie stało. Teraz przed wami kilka zdjęć z planu produkcji Marvel Studios, która zadebiutuje w kinach w 2023 roku, czyli Guardians of the Galaxy 3. Na tym ujęciu widzimy w tle duży dom zlokalizowany prawdopodobnie gdzieś w typowych amerykańskich osiedlach. Trochę z przodu na drodze leży radiowóz policyjny, który możliwe, że brał udział w jakimś wypadku, patrząc na jego ułożenie oraz na drugi samochód po lewej stronie zdjęcia. Może to sugerować, że część tego filmu będzie działa się na ziemi, co jest dosyć ciekawe. Możliwe, że wkrótce też w internecie pojawi się więcej wycieków na temat tej produkcji, o których oczywiście Was poinformuję. Ostatnim newsem na dziś są krytyczne opinie, jakie spadają na film Morbius, należący do Sony Pictures Universe of Marvel Characters. Oto kilka cytatów krytyków, którzy jednogłośnie okrzyknęli film Morbius najgorszym filmem Marvela wszechczasów. Niechlujne wykonanie, dziurawy scenariusz, wiele przypadkowych scen i sposób gry aktorów, którzy najwyraźniej nie czują konwencji filmu. To słowa Dana Murrella. Z kolei Owen Gleiberman z Variety powiedział: Nie mam wątpliwości, że film poległ już na etapie akceptacji scenariusza, a właściwie akceptacji faktu rozpoczęcia zdjęć bez gotowego scenariusza. Można odnieść wrażenie, że ekipa filmowa miała do dyspozycji nie więcej niż ledwo podkolorowany diagram. Natomiast Michael Phillips z Chicago Tribune wspomniał o grze Jareda Leto. Czy Jared Leto nie ma talentu? Oczywiście, że ma talent. Preferuje jednak szczególnie wyniszczający rodzaj intensywności, który sprawia, że jego role są coraz bardziej ciężko strawne. No więc niestety akurat ta produkcja okazała się niewypałem. Miejmy jednak nadzieję, że kolejne ekranizacje komiksów, takie jak m.in. Kraven the Hunter, będą o niebo lepsze. Także na dzisiaj to by było wszystko. Zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału, polubienia tego materiału i podzielenia się swoją opinią na temat dzisiejszych newsów w komentarzach. Możecie też odwiedzić profil na Instagramie, gdzie pojawiają się m.in. newsy, których na kanale po prostu nie znajdziecie, a także różnego rodzaju ciekawostki na temat MCU. Do profilu link znajdziecie w opisie, a tymczasem ja się będę z wami żegnał, trzymajcie się ciepło, cześć!
That moves ever upward and onward to greater glory.